Cześć kochani, tutaj Mari Mari i dzisiaj taki odcinek, czy zdrapki za dyszkę, czy za piątkę, ale dwie są wyjątkowe, bo biorę udział w wyzwaniu Reginki, zdrapki z numerkiem siedemnaście i osiemnaście. Kto przebije od Reginy wynik, to wtedy Reginka napisz w komentarzu, co będzie. Oczywiście nie wydaje mi się, żeby udało mi się przebić Twój wynik, ale spróbuję. Powiem Wam, że nachodziłam się za tymi zdrapkami, a na końcu wlazłam na automat, zdrapkomat w sumie. A, wcisnę i wiecie co? I wyskoczyło siedemnaście i osiemnaście, a w punktach nie mieli. Dobra, zaraz do tego przejdziemy. I jednego mam pewniaka, nie są to megalinie, proszę bardzo. Bonus wa-bank, mam dwa razy piętnaście. Ach, nie będę zdrapać poza tym kanałem. Shorta też nie będę nagrywać, wykorzystam sobie tutaj, jakby nic nie było, a tym, co się nie podoba, to, to wiadomo co. A tymczasem dziękuję, że Wy tu jesteście, oglądacie, bo jeżeli oglądacie, to Wam się podoba. Zaczniemy może od siedemnastki. Także kto nie widział, co Reginka w tej zdrapce wydrapała, to zapraszam Was na jej kanał. Odnośnik będziecie mieć w tym w opisie. Reginka filmików nie nagrywa, ale czasami wstawi jakiegoś shorta, jakiś post. O, patrzcie, jest worek, coś będzie. dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści sześć nie ma, trzydzieści cztery nie ma, siedem nie ma, a pod worem pięć złotych. No i pięknie, bo jest. To był numerek siedemnaście, teraz numerek osiemnaście. Proszę bardzo, takich liczb szukamy. A co my tu mamy? Mamy jedynkę, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, osiem, trzydzieści sześć, czternaście, trzynaście, trzydzieści dwa, trzydzieści i dwadzieścia pięć. Także tutaj pusto. Reginko, twojego wyniku nie pobiłam, ale dziękuję, że cieszę się, że uda, że mogłam wziąć udział. Także może ktoś inny, jemu się uda pobić albo wyrównać twój rekord. Teraz czas na premię z numerkiem dwudziestym czwartym. Takich liczb szukamy. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, będzie mi miło. osiemnaście, trzy, tego nie mamy. trzydzieści dwa brak, czwóreczki brak, aby było miło, patrzcie, nie? Ale nie będzie, przynajmniej dzisiaj.
No tutaj też nie ma nic. Także lecimy dalej, odkładamy. No to teraz gorączka złota z numerkiem siedemnastym. Co my tu w ogóle szukamy? A, monety i wora. Dobra. To szukamy. Coś mnie te drapaki ostatnio nie słuchają, wiecie? Albo te zdrapki takie zleżałe. Mamy naszyjnik, kwiatek, kufer, róże, podkowę, tulipana, kłódkę, nic wygrywającego. Jakieś M i A mi się pokazało, czyli pusto. No, tu będzie wygrana, bo mamy piętnastkę, a zdrapka z numerem dziewiętnastym, także lecimy. Może to będzie tylko dycha, a może coś jeszcze wpadnie. Tu mamy trzy, cztery, tylko tu sobie zaznaczę. Tu mamy różne, różne. Rzadko się zdarza, że pod pierwszym, żeby pod pierwszym polem było wygrane. O, tak chciałam powiedzieć. O, jest druga wygrana. No i pięknie. Tutaj już nie, tutaj też. No to może będzie dwie dychy, no. Ale to też fajnie. I tu różne, no to dobra. Pod dwadzieścia jeden mamy dziesięć i pod piętnastkami dziesięć, to jest dwadzieścia, no i super. Kontrolne W. I dziki cash. Nigdy nie znalazłam tygrysa, szukam od grudnia zeszłego roku i nic mi z tego nie wyszło, a zdrapka z numerkiem dziewiętnastym. O, ale jest worek, jest wygrana. Widzicie, ja tu szukam tygrysa, a wystarczyłoby pod workiem, ile tu można wygrać najwięcej? pięćset i by było super. Nie, nie wiem, czy tu już główna padła, czy nie. Rower, piłka, biedronka, koala, zegar, arbuz, liść, banan, kwiatek, słońce, chmury, gwiazda, truskawka. No i pięknie, mamy drugi worek. O, trzeci. No patrzcie, trzy dychy jak nic. Dziesięć, dziesięć i dziesięć, no i trzydzieści. A tam tygrys mi potrzebny, nie? Nic nie mnoży, nic nie robi, a ja chcę go znaleźć. Kto to widział? Dobra, robimy podsumowanie. Miałam zdrapki trzydzieści, czterdzieści pięć złotych. Tutaj mam trzydzieści, tutaj mam czterdzieści. No i tutaj w wyzwaniu od Reginki znalazłam worek w numerku siedemnastym. pięć złotych, czyli czterdzieści pięć złotych. A przepraszam Was bardzo, bo tu było trzydzieści, a tu dwadzieścia, czyli pięćdziesiąt pięć, czyli Jesteśmy na plusie. Także Reginko, ja Ci pozdrawiam. Dziękuję za fajną propozycję i życzę Wam fajnych wygranych. Do kolejnego razu. Cześć!